Nieważne. Yy, słuchaj, yy, została ogłoszona walka.
Ten łysy i ten łysy.
Została ogłoszona walka. Wiesz, zadzwoniło do mnie naprawdę bardzo dużo osób i, i zaczęli mi na, mnie, na niego, naprawdę, powiem ci szczerze, więcej nawet niż przy poprzednich walkach. Zaczęli mi takie różne rzeczy na niego gadać. Wiesz, ja to do tego też wszystkiego podchodziłem z przymrużeniem oka. Powiedziałem sobie, że najpierw wszystko zweryfikuję, dowiem się, co jest prawdą, a co nie i dopiero wtedy będę mógł na ten temat rozmawiać. Pamiętaj o tym, że ja też nie jestem taki, kurwa, że jakoś tam jego nie wiadomo, jakie prywatne rzeczy będę wyciągał, ale wiesz, yy, jak to się mówi, szpileczka za szpileczkę. Musicie też poczekać ze wszystkim. Ja jestem gościem, który powiedziałem, chcę wszystko zweryfikować. Nauczyłeś mnie między innymi tego ty i ostatnio y, w Topa Konopskiego. Y, chciałbym po prostu wszystko to, y, co mówię, żeby było potwierdzone, żebym mógł to y, jakoś potwierdzić.
A kiedy możemy się spodziewać?
Przecież powiedziałem już tutaj dwa razy, jest jeszcze face to face, jest jeszcze druga konferencja.
Czyli na face to face.
Słuchaj, no chcecie co, żeby się wystrzelał wszystko na pierwszej konferencji? Nie, nie, nie.
Misiuniu, jak ja na ciebie, kurwa, tę czuszkę wyciągnę, co nie, to ty z domu się będziesz bał wyjść, ale spokojnie, z domu nie będziesz mu- musiał wychodzić, bo już będziesz dawno duchem. Będziesz duszek, kurwa, Polaczek straszny.
To czyli, czekaj, to czyli co, grozisz? Grozisz mi, że co twoi koledzy mnie zabiją, pobiją, żeby, żeby, żeby do naszej do, walki nie doszło, tak?
Ja cię sam zabiję w oktagonie, misiu. Ogólnie Jezus, wczoraj była gala... I, i, poczekaj, kurwa, cały czas pierdolisz tym jęzorem, zamknij pizdę.
Mogę się czuć, mogę, a mogę się czuć, by... No, no bo mam coś do powiedzenia, no to ty. Tylko powiedz mi, mogę się czuć bezpiecznie do naszej walki?
Jakie ty masz szczęście, że wczoraj była gala i do dziesiątej rano niestety siedziałem na tym afterze i ledwo tutaj żyję, no sorry, raz, raz się wydarzyło. Masz farta, naprawdę.
Dzięki, mordo.
Bo nie chcę mi się z tobą kłócić na twoje zjebane argumenty.
Jestem... Dzięki.
Mam tę ciuszkę, ubrałem się jak pajac.
Ja nie, ja nie powiedziałem, że mam tę czuszkę, co ty w ogóle świry?
Ja se zweryfikuję, ha, pamiętaj, pamiętaj.
Co? Ty, Władca pierścieni, kurwa, ty jesteś... Piękna sprawa, powiem ci, ale powiem ci szczerze, powiem ci szczerze, że to, co ty robisz, nie wiem, czy zauważyłeś, też już jest monotonne. Ja przynajmniej coś urozmaicam, coś się przynajmniej dzieje.
Spokojnie, następną galę będę wyspany.
Ubrałeś się kolejny raz w koszulkę, koszulę dwa razy mniejszą od siebie, praw, zaraz pęknie, kurwa, tak napinasz te swoje bicepsy.
Strasznie jest ta mama, no.
Słuchaj, wariacie, no, a i co ty sobą reprezentujesz? Siedzisz, kurde, jak tak cipka, kurwa, no przynajmniej coś próbuję tu rozkręcić, żeby, ludzi, żeby się działo. Robisz z siebie największego, słuchaj mnie, cała, całe to wydarzenie było tobą promowane, ja jestem władcą piekiem, a co?
No naprawdę jesteś showmanem.
Siedzisz jak pizda, kurwa, teraz.
Ale poczekaj, jak jeszcze z tobą pojadę, no co? Wczoraj była gala, inna gala, na której stałem w narożniku.
I
Poczekaj, ja chcę odpocznę, mam kaca, no.
a propos wczoraj, a propos, propos wczorajszej gali, naprawdę, mam jedną prośbę. Chciałbym, żeby twój sobowtór stał u ciebie w narożniku, bo każdy, u kogo stoisz w narożniku, przepierdala.
<laughs> Zabawne, zabawne. No ale cóż mogę dodać, no.
Prawda?
Stałem w dwóch narożnikach. W jednej walczył e, cios, który e, ćwiczył kilka miesięcy kontra ktoś, kto ćwiczy kilka lat. Ale wiesz, jaki ja jestem? Że jak ktoś jest na polu bitwy, stary, to ja nie zostawiam swoich żołnierzy, tylko bo mimo, że kursy były pięć tam chyba do jednego, to ja nie zostawiam swoich, tylko za nimi idę. To ty byś, kurwa, jak zawsze zwiał.
Ej, Carlito?
Bo jesteś chorągiewa.
A jeszcze Carlito, jeszcze też przepierdolił, stałeś u niego w narożniku, zapomniałeś, na High League.
A najważniejsze, ty przepierdoliłeś ze mnie, ze mną jak cię w mordę kopnąłem w celu.
A sko- a, a o kiedy, a ty cwela to masz między nogami.
Ej. Spokojnie, spokojnie, bo tutaj... <laughs>
Wow.
I'm sorry, Twitch administration.
Nie no, powiem wam szczerze, ja nie mam zamiaru się z nim tu szarpać, kurwa, naprawdę nie mam zamiaru się z nim szarpać. Mogę popajacować, kurwa, poskakać, nie wiem.
Zajebię cię, kurwo, dzisiaj już.
Słuchaj, słuchajcie, mogę tutaj popajacować, poskakać, kurwa, porzucać w niego, kurwa, pudełkami po kawie, ale no nie będę pajacował. Ja mam zamiar dać wam, kurwa, show w klatce. Przysięgam wam.
Dupy możesz dać co najwyżej, frajerze, kurwa.
Dupy to ty możesz, kurwa, dać. Kto, czym jestem? Frajerem?
Jesteś, kurwa.
Frajerem? To ty, kurwo, jesteś! Jebać sześćdziesiąty, kurwo! Jebać się, kurwa!
Dobra, słuchajcie. Słuchajcie.
Spokojnie, spokojnie! Ej, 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 ej! Ej! Wyluzujcie, kurwa!
Słuchajcie, proszę.
Adi, Adi, Adi!
Słuchaj. Ja nie będę podnosił na twojego ojca ręki, kurwa, co ty odpierdalasz, ty? Pojebało was, kurwa?
Słuchaj, kurwo.
Posłuchaj.
Słuchaj, teraz, ej, teraz ja chcę, żebyś się zamknął i dał mi się wypowiedzieć.
Posłuchaj. Ja...
Możesz uciszyć tą pizdę?
Słuchajcie. Słuchajcie, ja...
Dobra, dajmy się wypowiedzieć Polak, daj wypowiedzieć się Ferrariemu.
Ja, ja chcę, nie, ja coś powiem pierwszy. Słuchajcie, ja chcę powiedzieć jedną rzecz.
On coś cały czas będzie, kurwa.
Dobra, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Do jego ojca, przysięgam wam, nigdy nie powiedziałem na jego ojca złego słowa. Dzisiaj nawet...
Tak, kurwo! Powiedziałeś, że jestem synem Najmana Cwelu. Sugerujesz, że Najman mi matkę ruchał?
Ej!
Sugerujesz tak, kurwo? Zajebię cię za moich rodziców!
Co ty...
Zapierdolę cię, kurwo, nie wyjdziesz!
Kiedy...
Kurwa, skończysz, kurwa. Źle.
Wariacie...
Zajebię cię, kurwa.
Ej, dobra, słuchajcie, ja nie wiem, bo to jest taki cyrk.
Dobra, dajcie mi się wypowiedzieć, kurwa.
Ja nie wiem, to jest taki cyrk, słuchaj.
Słuchajcie, chcesz, chcesz mi zniszczyć życie i mi pomówić, bądź, ale daj się wypowiedzieć!
Ja chcę ci... Ja chcę ci zniszczyć życie? To ty mi kur...
Dajcie.
Ja chcę ci... Nie, spokojnie, ja kurwa widzisz, że jestem...
To kto się może, powiedzcie, kurwa.
Ja chcę ci... Ale ja chcę ci zniszczyć życie?
Dajcie jemu albo mi się wypowiedzieć.
Ja? Ja ci chcę zniszczyć życie, a nie pamiętasz, co robiłeś, kurwa?
Zaraz.
Jak ty się zachowywałeś, kurwa? Jak... Posłuchaj mnie, przed... Ja chętnie, bardzo cieszę się, że to mówisz. To ty, kurwa, przez dwa lata ostatnio próbowałeś mnie poniżyć się tak, dam ci.
Ja coś zaraz. Dasz mi się wypowiedzieć, jak ty skończysz? Okej.
Słuchaj mnie, chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Ja ci chcę zniszczyć życie, to ty przez dwa lata, kurwa, mnie poniżałeś, kurwa. Traktowałeś mnie przed wszystkimi jak śmiecia, kurwa. Próbowałeś się wybić moim kosztem, kosztem mojej rodziny, wszystkich. Ja, twojego ojca, zawsze podchodziłem, kurwa, z szacunkiem. Dzisiaj nawet, kurwa, jak staliśmy tam dalej, powiedziałem mu dzień dobry, kurwa. I za- podawałem mu zawsze rękę i nie mów, kurwa, że nie było tak. Nigdy nie powiedziałem na twojego słowa ojca, ani z nikogo z twojej rodziny złego słowa. Powiem ci więcej nawet.
A syn, syn Najmana?
Jeżeli, jeżeli za to, kurwa, jeżeli, jeżeli ci to uraziło, że powiedziałem, że jesteś nieślubnym synem Najmana, co powiedziało, kurwa, pięćdziesiąt innych osób, zachowałem się w takim razie chujowo, bo, kurwa, powiem wam szczerze, nie pomyślałem nawet, że możesz to tak odebrać. I to jest bardzo chujowe, ale ty, kurwa, bez jakichkolwiek, kurwa, yy, stary, bez jakichkolwiek w ogóle yy, sumienia, obrażałeś moją świadomie rodzinę i wszystkich innych, a powiem ci nawet więcej. To już jest, kurwa, stary, to już jest koniec twojej kariery, bo chcę ci powiedzieć więcej.
Sam to otworzyłeś. Sam to otworzyłeś.
To, poczekaj, powiem ci więcej.
Ale nie zrobię tak.
To, stary, to, stary, że ja teraz wygram z tobą, Spadasz z rowerka. Wiesz o tym, że spadniesz z rowerka. I jeszcze chcę jedną rzecz powiedzieć. Twojego ojca nie dotknąłem teraz nawet palcem, złapał mnie, spadliśmy ze sceny, nie dotknąłem go i bym go kurwa w życiu nigdy nie uderzył.
Będziesz...
To, że ma teraz tam gdzieś kurwa jest poobijany, żeby nikt nie myślał, ja go nie dotknąłem. Dlatego też kurwa uciekłem stamtąd, bo nie będę się bił i szarpał z jego ojcem. Nigdy w życiu kurwa czegoś bym takiego nie zrobił. A ty, powiem ci nawet więcej, jakby na, na ciebie wystartował mój ojciec, automatycznie bym go kurwa przystopował.
Kurwa, kiedyś ja mogę...
Tyle mam do powiedzenia. Słuchajcie, dla mnie to jest kurwa, dla mnie to jest kurwa patologia totalna, nie?
Jak miałem go zastopować, kurwa? Siedząc tutaj.
Dobra, d- dajmy się wypowiedzieć Amadeuszowi teraz.
Działa mi? Działa? Halo, halo. Działa mikrofon, więc słuchajcie. Teraz mnie pomówił przy wszystkich, powiem tak. Tylko niech się nie odzywa, ja, ja mu się nie wtrącałem, dobrze? Dopiero co była sprawa z Leksiem, że coś tam wysyłał do czternastolatki, później okazało się, później się okazało, że ona miała więcej, nieważne, ale cały internet potępił takie zachowanie. A y, jak na czternastolatkę napadli z nożami i ja stanąłem w jej obronie, to te, to właśnie popierasz, kurwa? Popierasz typów, którzy napadli na czternastolatkę z nożami, za których jeden miał akt oskarżenia o e, tam za, za, za seksualne coś tam, gdzie jego brat jakiś rok temu chodziłem z jednym typem do klasy, w pięciu kurwa zgwałcili dziewczynę i ten chłop, z którym chodziłem do klasy, się powiesił. Okej, to nie, nie rozkminiam, czy był dobry, czy zły. Stanąłeś kurwo za gwałcicielami. Widzę, że nazwisko Polański zobowiązuje. Gwałciciel Polański od dzisiaj. A, a propos, daj mi dokończyć. A propos, dajcie mi, do, proszę dokończyć.
To, co teraz powiedziałeś,
Daj mi. A propos dziewczyn. Ostat, znam wiele dziewczyn, które ty znasz i które mi mówiły, że je wykorzystałeś, kurwa, seksualnie, na przykład jak były pijane. Gwałciciel Polański. Jebać Polańskiego gwałciciela, nazwisko zobowiązuje gwałciciel Polański i tak kurwa zdechnie.
brawo, tak? To czekam, to słuchaj, teraz to, co powiedziałeś, fajnie, fajnie, że to powiedziałeś, kurwa. Powiem ci, że czekam w takim razie na te dziewczyny, bardzo chętnie bym się z nimi skonfrontował.
Nie wiem, czy będą chciały. Jeśli będą chciały, to się wypowiedzą.
Posłuchaj, wariacie, posłuchaj, wariacie, przecież to na ciebie, kurwa, krążyły screeny, gdzie wykorzystawa, wykorzystywałeś dziewczyny i pisałeś do nich, kurwa, jakieś, nie pamiętasz, co było na, na Fame House, nie pamiętasz, co było?
Wykorzystałem ją, tak? Ale ją wykorzystałem, no.
No, no i co nie było, tak? Dla mnie, mnie nazywasz gwałcicielem?
Nie, stary.
Kogo zgwałciłem?
A ty mnie, kurwa, sześćdziesiątką nazywasz?
Ty, posłuchaj.
To ja świadkiem, kurwa, koronnym jestem. Ktoś siedział chociaż za mnie jeden dzień.
Posłuchaj.
Nigdy nikt za mnie nie siedział nawet pół, kurwa, godziny. Co ty, kurwa, pierdolisz?
Posłuchaj, ja, ja bardzo, słuchaj, ja ci powiem jedną rzecz. Ja bardzo chętnie wrócę do tej sprawy. Bardzo fajnie, że o tym powiedziałeś. Bardzo chętnie wrócimy.
Bardzo fajnie, no.
Ja wstawiłem się za...
I co?
Tak, ale posłuchaj, no, no, słucham, słucham.
Ostatnio? Co ostatnio o, poszło o to, że się tam do tego, kurwa, psychotropa i G S P pucował właśnie z tą sprawą i co ci, kurwa, powiedzieli? Poje, pojechali, kurwa, z tobą.
Kto ze mną pojechał?
No tak mów ci, wyjaśnili ci, kurwa, że co ty, obejrzeli se papiery, powiedzieli, że pierdolisz, kurwa.
Kto ze mną pojechał?
Jak nie, no to się, to powiedz, co powiedzieli.
Co? Dobra, czyli chcesz rozmawiać o tym, dlaczego wyzywałeś mnie?
No i co?
Nic takiego nie było.
No dobra, to się wypowiedzą, zobaczymy, kurwa.
Dobra, ja bardzo dobra, jeżeli chcesz, nie ma problemu. To jest właśnie ta sytuacja, o której on nie chciał rozmawiać.
Będziesz, kurwa, pomawiał ludzi.
Dobra, tak, pomawiam, ale ty kurwa, ty nazwałeś mnie kurwa pedofilem, gwałcicielem, kurwa.
Będziesz, kurwa, pomawiał ludzi. Umrzesz, kurwo!
To ty umrzesz właśnie za to, co powiedziałeś.
Umrzesz!
A wiesz o tym, a wiesz o tym, że teraz jest tutaj gość, który kurwa dopilnuje tego, żeby to było sprawdzone.
Umrzesz, chuj ci w serce! I zajebiście, i zajebiście, kurwa.
Wiesz o tym, że to, to będzie sprawdzone?
No dobra, ale nazwałeś go frajerem, czyli że się gdzieś rozpruł na kumpli.
Tak.
Masz to potwierdzone?
Tak, wystarczy wpisać w Google.
Nie, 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 oczywiście nie. Napadło, szczerze, byłem w gimnazjum, napadło.
Przecież tam jest napisane, że to ciebie chcieli napaść, a nie na dziewczynę.
Na, zaczęło się od dziewczyny, stanąłem w obronie czternastolatki, bo do niej kilku dorosłych mężczyzn wyskoczyło. W tym mówię, że niektórzy byli za sprawy...
Ale przecież ty jesteś gangsterem, który łamie ludziom czaszki!
Ale w gimnazjum byłem dzieckiem!
Jesteś po wyrokach!
W gimnazjum byłem dzieckiem. A... A ty masz coś, kurwa, do dzieci?
Gimnazjum byłeś, miałeś szesnaście lat miałeś wtedy.
Czyli zaje... Dobra, to niech ktoś mi, niech wstanie ktoś prawilny, kto popiera napaść z nożami na czternastolatkę.
Ale nie, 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 ale ja tego nie popieram.
Czy jest tu jakiś prawilniak, który...
Masz, podnoszę ręce, ale to nawet nie chodzi o to, ja też nie popieram, kurwa. Ja nie popieram, nie popieram takich ludzi.
No to... Co kurwa pierdolisz teraz, że nie popierasz?
To pierdolę, ale ja nie powiedziałem.
Bronisz tych typów, co na czternastolatkę z nożami napadli?
Nie, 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 nie obracaj.
Próbujesz mi zniszczyć życie, ale kurwa za to zdechniesz.
Posłuchaj, nie obracaj kota ogonem. Ja po prostu nie popieram pseudo... Nie, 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 ale daj mi dokończyć, nie, nie przerwałem cię.
Obracasz, to cię będę w oktagonie.
Ja nie popieram pseudogangsterstwa, którym ty się kreujesz. Kreujesz się na gangstera, kreujesz się kurwa na mordercę, łamiesz ludziom czaszki, rozpierdalasz wszystkim mordy, a co przy pierwszej lepszej okazji pójdziesz strzelać z ucha, kurwa.
Ta? Rozjebałem się na kumpli, tak?
Tak, nie wiem, kurwa, stary, roz, ale słuchaj, to nie rób siebie gangstera, ja robię siebie gangstera, kurwa.
Na kumpli, tak? Się rozjebałem, tak? Ja nie...
Stary, ja
Chłopaki,
W
miałem...
ja bym chciał, ja bym chciał domknąć, ja bym chciał domknąć ten spór.
porównaniu do ciebie to jestem kurwa Don Vito Corleone, ojcem chrzestnym jebanym. Kurwa, Związek Hitów na wolności, Adrian Frajer Polański, kurwa.
Możemy zrobić face to face'a? Ja chciałbym face to face'a, są na tyle silne emocje.
Słuchajcie, pytajmy się publiczności. Chcecie face to face? No to macie.
To może być mocny face to face, bo Polak mówi, że nie ma szczęki.
Siądę za tobą. Jakby lecieli. Pani wcześniej.
Coś ty kurwa wie. Uderzy cię nie srej.
Zabierz ten mikrofon. Daj mikrofon.
Naprawdę to, co pokazałeś na koszulce, naprawdę tak myślisz?
Ale co kurwa, co myślę, że... Co, co, co pierdolisz?
Tak myślisz?
Dlaczego obracasz kota ogonem? Dlaczego obracasz kota ogonem? Mówisz, że kurwa popieram jakiś nauczyciel.
Żałujesz to, że zrobiłeś, co?
Co żałuję?
Wiem, że żałujesz, kurwa.
Nie, nie.
Tak? Czyli podtrzymujesz to zdanie.
Że co?
Jestem sześćdziesiąt, tak?
Kurwa, jesteś kurwa gościem, który...
Jestem sześćdziesiąt czy nie?
Dobra, posłuchaj mnie.
No ale powiedz, czemu się wycofujesz?
Dobra, powie, ale powie, a co powiedziałem?
Mów, tak czy nie?
Dobra, ja jestem frajerem?
Kurwa, no nie. Ale i zachowałeś się jak frajer. A chodzi mi, że ty frajerem, że nie rozjebałeś się na psach, ja też nie.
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 Nigdy nikogo nie sprzedałeś.
Nigdy.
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 Jesteś prawilny.
Chuj. Nie wyjebie mu, kurwa. Zabiję cię tak.
Wiesz, że ty zacząłeś. Ty sprowokowałeś. Wiesz o tym.
Wiesz, że ja teraz muszę wyciągnąć swoją pożyczkę.
Zdarza się. Mogę się prowokować.
Słuchajcie, wielkie, wielkie, wielkie brawa! Dobrze, panowie. Zapraszamy na miejsca. Nie wiem. Słuchajcie, chciałem tylko dodać, że mamy problemy techniczne i nie damy rady połączyć się z Normanem Parkiem. E, ale na pewno będzie Norman.
To już jest taka eskalacja emocji, że wydaje mi się, że ta część powinna zostać zakończona, a w- na następnej konferencji, no jak, jak i na programach, będzie można rozłożyć więcej rzeczy, nie?
Nie.
Słuchajcie, mamy problemy techniczne.
Znaczy ja bym jeszcze jednak chciał przynajmniej jakieś pytanie zadać.
Jeżeli chodzi o Normana,